Hejo, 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 z tej strony Aleksaa i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale, dobrze powiedziałam, na moim kanale w kolejnym daily vlogu. Jestem właśnie po praktykach, bo jest poniedziałek, więc jak zawsze po praktykach, godzina 14, jakoś chyba 30 już jest, ponieważ byłam jeszcze odebrać paczuchę, która nie jest dla mnie, a dla Nikoli, bo przyszły jej wymarzone wrotki, także zaraz jej damy i zobaczymy jej reakcję. Także ja już jestem pod domem, Nikola z tego co wiem jest w domu, także słuchajcie, idziemy szybciutko do domu. Zgadnij, co przyszło!
O, czy to... Czekajcie, to jest ta firma? Marka. Jakieś nożyczki nosowe. Otwieramy je. Jeszcze zapakowane. Próbuję. Chwila. O, dobra.
Ładne.
No piękne są, taki złoty z czarnym. Taki elegancki, piękne są. Dziękuję bardzo.
Nikola, jak widzieliście, zadowolona. Do mnie w sumie też przyszła paczka, teraz widzę. Jednak nie końska, a z Zalando. I pokażę Wam na szybko, co kupiłam. Kupiłam sobie kroksy do szpitala, oczywiście różowiutkie. Uważam, że kroksy są najwygodniejszym obuwiem do szpitala i w sumie wszyscy, kogo nie zobaczycie w szpitalu, kogo zobaczycie w szpitalu, to ma po prostu kroksy, więc no łatwo je umyć, zdezynfekować i w ogóle super są, także mam kroksiki na praktyki. Idealne. <laughs> Kroksiki superowe. No, więc git. Jakoś w ostatnim vlogu Wam mówiłam, że marzą mi się już wakacje, bo dawno, dawno nie byłam i mam teraz taki mega duży zapieprz, bo od poniedziałku do piątku praktyki, potem od razu stajnia. W piątek po południu wyjeżdżamy co tydzień do końca sierpnia na moje obozy w weekendy. Także non stop coś robię i już tak po prostu marzę o wakacjach i jak jechaliśmy na obóz w piątek ten, to rezerwowałam loty <laughs> i słuchajcie, zarezerwowałam do Rzymu na tydzień, czyli do Włoch i do Norwegii. W tamtych rejonach jeszcze nie byłam, także lecimy z Matim na tydzień do Włoch i na tydzień do Norwegii we wrześniu. Już się nie mogę doczekać i wiecie, ta myśl, że mam zarezerwowane te wakacje i że one są i że na mnie czekają, to mnie podnoszą już tak na duchu, że <laughs> jest na co czekać.
I mam też dla Was niespodziankę, bo do Włoch jedziemy w pewnym celu. Akurat tak się udało, że we Włoszech są organizowane w tym roku Mistrzostwa Świata WKKW. I słuchajcie, jedziemy z Matim oglądać, bo to rzadko się zdarza, że tak blisko Polski są Mistrzostwa Świata WKKW, także na pewno będzie cały filmik właśnie z tych mistrzostw i mamy już bilety, nie mogę się doczekać, także będzie cudownie. Dajcie koniecznie znać, czy chcielibyście też ogólnie taki filmik z wyjazdu z Włoch i z Norwegii, czy tylko w sumie koński z tych zawodów, bo możemy nagrać dla Was i wszystko. I całe Włochy, i w ogóle, i całą Norwegię. I w ogóle kupujemy drona takiego nowego i z drona będą tak piękne nagrania i w Norwegii, w tych wodospadach, jaskiniach, po prostu będzie cudownie, we Włoszech tak samo, także matko, ja już tak żyję, ja już tak pragnę po prostu gdzieś wyjechać. I jeszcze Wam powiem taki hit. Zgadnijcie, za ile kupiłam bilety na samolot do Norwegii. Słuchajcie, za jedną osobę w jedną stronę samolot kosztował 30 zł. Rozumiecie to? Czyli tam i z powrotem zapłacimy 60 zł za loty, nie? To jest po prostu, no, super tanie loty teraz są. Do Rzymu trochę drożej, bo w jedną stronę z bagażami chyba 150 zł czy 200, jakoś tak, ale mamy bagaże też dokupione. No to w sumie spoko też wyszło, bo do Norwegii jedziemy tylko z plecakiem, więc w ogóle to będzie podróż życia, spakować się na tydzień do plecaka, ale super, to będzie hardkorowo, a we Włoszech będzie tak bardziej lightowo, także super. Odświeżyłam się trochę przed dzisiejszą sesją, umyłam włoski, jeszcze są mokre, aby były freshy na ładne fotki. Ale przed wyjazdem jeszcze chciałabym Wam pokazać, że przyszła ostatnio do mnie, już jakiś czas temu w sumie, nowa paczuszka z nowościami z OceansApart. I zobaczcie, to jest mega zestaw, jeśli chcecie trenować, coś ćwiczyć na siłowni, czy nie wiem, na plaży, w parku, przy tym wyglądać super ładnie, bo jest to spódniczka, ale pod spódniczką są spodenki, czyli wiecie, możecie biegać, ćwiczyć, wiecie, gimnastykować się, robić, nie wiem, salta, coś tam, gwiazdy. <laughs> A nic Wam tu nie będzie widać, bo są spodenki, wyglądacie uroczo i sportowo, <laughs> więc takie zestawiki możecie sobie nabyć w OceansApart. Są różne kolory, ja dostałam taki granatowy i jeszcze pomarańczowy, ale w granatowym jednak się lepiej czuję, bo pomarańcz, nie wiem, jakoś do mnie uważam, nie pasuje. A dla tych, co wolą sukienki, to również mam coś dla Was. Sukienki! <laughs> I to też sportowe, ponieważ uwaga, również ze spodenkami, także wiecie, możecie ćwiczyć, wyglądać super ładnie i nic Wam nie widać. <laughs> Także również są w różnych kolorach, ja mam jeszcze błękitną, ale w różowej czuję się najlepiej.
Zniżka oczywiście też jest dla Was, ALEKSALATO i daje Wam to 30% zniżki i uwaga, łączy się również z innymi promocjami, także pierwszy raz jest takie coś, że łączy się oferta z innymi promocjami, również z nowymi kolekcjami i jeszcze gratis dostajecie leginsy lub spodenki, jakie chcecie, do wyboru gratis. Także link macie w opisie i zapraszam. Na zdjęciach dzisiaj cykamy fioletowego eskadrona, ponieważ będą zdjęcia na stronie Horse and Pony. Także biorę tą fioletową bluzę z Equiline'a, która po prostu idealnie pasuje do brokatowego czapraka z Eskadrona. Biorę derkę, ochraniacze, kantary mam w stajni, białe bryczesy, bo myślę, że będą spoko wyglądać do tej całej stylówki. No i to dzisiaj z Asią będziemy focić, także pewnie efekty będą na Instagramie jak zawsze. Nakładam sobie trochę tapety, aby jakoś na tych zdjęciach wyglądać. Ale to jest naprawdę rzadki widok. <laughs> Ja nakładająca podkład. <laughs> Ale tu mi taki syf wyszedł wielki. To też takie strupy mam. Po prostu masakra. <laughs> Trzeba to jakoś przykryć chociaż na zdjęcia, żeby były ładne. Żeby Asia nie miała za dużo roboty w Photoshopie. <laughs> Nie no, Jezu, muszę uklęknąć. Ja ogólnie nie przejmuję się pryszczami ani syfami. Jak widzicie, chodzę tak na co dzień. Nie chce mi się zakładać podkładu, nakładać ani makijażu, ani nic. No jakoś się w ogóle nie przejmuję tymi pryszczami. Uważam, że po prostu nie powinniśmy się tym przejmować i nikt nie powinien nas za to oceniać, bo... Halo, ja nagrywam, co tam się dzieje? Wszyscy jesteśmy piękni, czy mamy pryszcze, czy nie mamy pryszczy? No, a nakładam podkład, bo jednak zdjęcia idą na stronę sklepu. No już po prostu jakoś trzeba wyglądać <laughs> profesjonalniej po prostu. Przecież nie chce mi się. Ja w ogóle nie umiem nakładać sobie makijażu. Ja nawet nie wiem, czy ja to dobrze robię. Czy to się wklepuje, czy rozciera, czy co. Po prostu byleby coś tam było na tym ryju. I tyle. <laughs> Jestem w stajni, zaczynam szykować dziewczyny na sesję. No Primka oczywiście musi być wyczesana, nie? Jak to Primka? <laughs> No więc porządnie czyścimy koniki, tak, porządnie. W ogóle nie wiem, co się stało Dili, ale ma tutaj taką ogromną gulę, chyba ją coś ugryzło. I zobaczcie, jak ją to boli. Aż łeb odsuwa. Masakra. Coś musiało wielkiego ugryźć tutaj, bo aż ją tak boli mocno, biedna. Słuchajcie, jesteśmy gotowe. Ja już jestem przebrana. Fioletowa, brokatowa bluza z Equiline'a, białe bryczeski, oficerki. Dilka też gotowa. Zobaczcie, jak ładnie w nausznikach i w tym kryształkowym naczółku. Ma czapraczek. Za nami idzie Asia, fotografka. No chodź, Lunia, chodź. No chodź. I jest też Misia, która będzie nagrywać, więc zobaczycie, jak sesja będzie przebiegać.
No i idziemy. Ogólnie jest mega gorąco. Mega gorąco, 36 stopni na pewno. A ja mam bluzę. Jest mi tak gorąco. Ale muszę bluzę mieć, bo jakby potrzebują takie zdjęcia na stronę po prostu. No i <laughs> będę się gotować w tej bluzie. Słuchajcie, życie influencera jest naprawdę ciężkie. Naprawdę. <laughs> Nie no, żartuję jakby co. Prima się świetnie bawi. Biegnie sobie przed nami. Tak, na nikogo nie czeka. Pa, Prima. Pa. <laughs> Prima koń przewodnik w stadzie. Koń czołowy w teren. Normalnie hit. Ej, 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 ty! <laughs> Jezus Maria! Kulululu. <laughs> Dilunia kulanko po sesji udanej zdjęciowej. Schłodziłam ją, bo naprawdę jest gorąco i teraz chwila przyjemności. Ej, kto jest taki śliczny? No kto? O Jezus, ale mi osmarkałaś, fuj. No, a Prima jak zwykle nie chciała wejść do Dili i sobie krąży wokół. Dila w środku, Prima na zewnątrz. Ale właśnie będę zaraz brać Primę do środka, ponieważ musimy poćwiczyć chodzenie na kantarze. Dawno nie ćwiczyłyśmy, więc trzeba sobie przypomnieć. No a Prima coraz bardziej się buntuje, także musimy powrócić do poważnej pracy z ziemi już. Nie? Bo już głupie pomysły mamy w główce, bardzo. Masakra z tym dzieckiem. No, masakra. Nie pchaj się na mnie. Prima. No, stój. Nie. Stój. Do tyłu. Do tyłu. Tak. Wychować cię w końcu trzeba, a nie. Idziemy. Idziemy. Prima.
No już. Nie odpuszczę ci, chodź. Idziemy. Nie patrz na mnie jak spod łby, spod byka, Prima. Ja cię nie odpuszczę. O, bardzo ładnie. Teraz. Masakra się tak rozbestwiła. Zaczęła mi dębować, jak jej tylko uwiąz wpięłam. No nie. Do roboty idziesz, bo tobie już naprawdę odbija ostro, Prima. Ostro odbija. O, <laughs> Dilunia. Dilunia chodzi za nami. Towarzyszy dziecku. Nie ma zatrzymać. Chodź. Chodź. No. Ale kto jest taki wkurzony na mnie, co? Taka wkurzona jestem, bo muszę pracować już. No, gdzie ta noga? Nie, stój. Nie wolno. Idziemy. Idziemy. No super, tak. Ona jeszcze tak robi, że idzie, idzie i nagle tak nogą tak. I próbuje po prostu kopnąć. Mhm. Tu obok mnie. Obok mnie. Obok mnie, nie za mną. <laughs> Jaka zła Prima. Boże. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Prrt. O, jakie piękne zatrzymanie. Super, w ogóle zobaczcie, jakie jest ładne niebo. Jakie piękne niebo. I taka ładna Primusia. Ładna, ale szatan wcielony. <laughs> Prowadzimy zastęp. <laughs> Prima. Dila. No, właśnie o tym mówiłam. Właśnie o tym mówiłam. I co ja mam teraz zrobić? Słuchajcie, co ja mam zrobić, jak źrebak mi dębuje na uwiązie? Ja nie wiem. Nie znam się kompletnie na takiej mocnej pracy z ziemi. Jak ja mam ukarać za to? Prima! Nie wolno, idziemy dalej. Okej, słuchajcie, nie wiem, czy dobrze zrobiłam, ale po prostu jak ona dębowała, to ja szłam dalej naprzód i jakby, wiecie, od razu poszłam do przodu i robota była dalej. I jakby robimy kolejne kółko i nie wiem, czy dobrze to zrobiłam, czy nie, ale chyba poskutkowało, bo Prima idzie bardzo grzecznie. Na luźnym uwiązie obok mnie. Dila cały czas za nami, kontroluje, co się dzieje z jej dzieckiem, ale właśnie no. Pryt. Jezus, Prima, ale patrz jeszcze, jak się zatrzymuje, a nie wchodź we mnie. Stoimy. O. Więc ten. Po prostu poszłam dalej, nawet jak dębowała. Ale nie wiem, napiszcie mi. <laughs> O Jezu. Stój, stój, Prima, nie ruszasz sama. Nie ruszasz sama. Dila, a co ty widzisz? <laughs> Dila ma dzisiaj parcie na szkło normalnie. Ej. Chodźcie. Dila, no nie pchaj jej. Czemu ty ją cały czas pchasz? No Dila, no co ty robisz?
Boże, no nie pchaj dziecka! Jezus, przeszkadzasz nam tylko. Zostań tam. A nie mi tu dziecko pchasz. Jezu, zobaczcie, jakie jest ładne niebo. Szok. Za wcześnie pochwaliłam Primę, bo właśnie mi zrobiła auka swoim pięknym kopytkiem. Mnie kopła. Wiesz co, Prima? Jesteś okropna ostatnio. Okropna. Okropna. Idziemy. Dobra, wiecie co? Chyba skończyłyśmy bardzo pozytywnie. Chyba 10 kółek zrobione. Nie no, przesadziłam. Z 5 kółek zrobione. Na luźniutkim uwiązie, za mną, bez buntu. I chyba jest git. I po prostu jak Prima zaczynała we mnie kopać, to ja ją brałam i tak popychałam trochę do tyłu. O, nie wiem, czy to dobrze, ale zadziałało i przestała tak robić. I była bardzo milutka i grzeczna. No, więc już się puszczam, Primusia. Bardzo grzeczna byłaś. No, możesz iść. Jutro znowu powtórzymy. Wprowadzam stado do stajni. Zaganiam. Dalej, Prim, Dila. Do stajni, a nie, zielsko. Już. No, idź. <laughs> Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Zaraz meszyk dostaniesz. Proszę tu. O, pięknie, Prima też. Stado zagonione do boksu. Czy ktoś powiedział mesik? Mesik? Tak? <laughs> Prima, ty w ogóle nie masz żadnych zahamowań, nie? Wyjdziesz się z boksu po mesz. Dobra, Dila, ty też nie masz żadnych. Ej, no nie gońcie mnie! <laughs> Boże, ale wy jesteście nienormalne, obie. Macie. No czekaj, Dila, mogę? Mogę wylać? Mogę? Poczekasz jeszcze 5 sekund? Boże! <laughs> Nienormalne. Muszę wam jeszcze o czymś opowiedzieć i powtórzyć się znowu i znowu i znowu, bo dopiero co jakby przyjechałam do stajni, w sensie wcześniej, dzisiaj, jak przyjechałam do stajni, znów po prostu spotkała mnie niemiła sytuacja, bo była już wycieczka do mnie i nie wiem czy do Dili, na pewno do mnie, gdzie ja naprawdę tyle razy powtarzałam, że błagam was, żebyście nie przyjeżdżali typowo do mnie do Rio, żeby zobaczyć albo Dilę, albo mnie, albo no cokolwiek. Jezu, ile razy ja mam was błagać, naprawdę. Proszę, uszanujcie prywatność. I też rodzice, zwracam się do rodziców, bo jakby te dzieci same nie przyjeżdżają, ktoś ich przywozi. No błagam was, chcecie przyjechać do Rio? No to przyjedźcie, tutaj jest restauracja, kawiarnia i to jest po prostu do publicznego użytku. Ale stajnie są prywatne i tutaj po prostu może wchodzić mogą wchodzić tylko ci, co mają swoje konie lub jeżdżą w szkółce. Reszta jest po prostu prywatna.
Jezu, nie wiem, ile ja mam to tłumaczyć i błagać was, ale jakby nie mówię o tym już często, ale ja mam cały czas wycieczki pod boks. No normalnie, a ostatnio była już taka baba, co po prostu, co przegięła już wszystkich. Była 3 godziny w stajni, poszukując mnie. Stajenni ją tyle razy prosili, aby po prostu wyszła, bo to jest teren prywatny. Odchodziła na trochę z jakimś dzieckiem i tylko stajenny wszedł do boksu i jej nie widział i ona znowu pod boks Dili. No po prostu to już był szczyt chamstwa, szczyt po prostu bezczelności i naprawdę nie wiem, skąd się tacy ludzie biorą. Ja jestem zwykłym człowiekiem, naprawdę ja się mam jako zwykłego człowieka, Dila jest po prostu zwykłym koniem. Ja w stajni chcę mieć prywatność, to jest mój czas na wyciszenie się, mój czas dla konia, mój czas do nagrania filmów, mój czas dla znajomych. To nie jest po prostu czas na spotkania i na robienia sobie zdjęcia. Będą publiczne wydarzenia w Rio Grande, gdzie ja będę jako gość i wtedy są spotkania ze mną, ale wtedy to jest oficjalne, a nie prywatne, że ktoś mnie po prostu goni, po prostu na krok mnie nie odstępuje, śledzi mnie, bo się też takie sytuacje zdarzają. W stajni, gdzie ja chcę mieć po prostu ciszę i spokój i odpocząć jakby od tego wszystkiego, co się dzieje na zewnątrz. Zrozumcie to, proszę, ja nie chcę robić zdjęć sobie z wami w stajni. Ja naprawdę, ja już jestem niemiła, ja już jestem niemiła i nie robię ani zdjęć, ani nie zaprowadzam do Dili, ani nie pokazuję Dili, bo ja nie wiem, ile mogę prosić, błagać po prostu. No, zrozumcie to. Proszę, kolejny raz po prostu proszę. Chcecie przyjechać do Rio, przyjedźcie. Restauracja jest dla was czynna. Kawiarnia jest dla was czynna, ale proszę, dajcie spokój Dili, Primie i mi, bo to jest mój czas prywatny. Po prostu prywatność. Proszę was. I to by było dzisiaj na tyle. Słuchajcie, jutro jest dla nas bardzo ważny dzień, bo tak jak wam mówiłam, zaczynamy tydzień wielkich badań Dili. Jutro przyjeżdża do nas, światło, pani Anna Biazik, specjalistka z weterynarii, z USG jamy brzucha, także będzie USG robić po prostu całej Dili i może coś znajdzie, co by mogło jeszcze te kolki powodować. 2 miesiące czekałam na tą wizytę, naprawdę 2 miesiące, bo ta babka ma takie długie, odległe terminy. Także w końcu jutro przyjedzie o 20:00. Trzymajcie kciuki, aby nie znalazła nic poważnego. No, jutro ma jeszcze Dila Kowala i Prima też ma jutro Kowala, więc jutro naprawdę dużo się dzieje. I w środę już jedziemy do kliniki, gdzie w czwartek będzie poważny rezonans, czyli kolejne poważne badanie Dili. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze, bo jednak chciałabym jeszcze na Dili trochę pojeździć, a nie chciałabym jej w wieku 11 lat dawać na łąki. Także trzymajcie kciuki, aby Dila była zdrowa i aby jeszcze trochę pochodziła pod tym siodłem.